Cytat z Dana Riskina. Apophis, asteroida, która może naprawdę dać nam zły dzień. Nadszedł czas, zbliża się pierwsza asteroida zdolna pogrążyć naszą cywilizację w bezprecedensowym chaosie. Po raz pierwszy NASA musi ponownie przygotować się na uderzenie asteroidy. Przez długi czas nie było jasne, jak duże jest zagrożenie ze strony Apophisa. Teraz nowe badanie pokazuje, że może ona uderzyć w Ziemię. Jak duże zniszczenia przyniesie nam ta asteroida, a przede wszystkim gdzie uderzy? Kanadyjski ekspert Dan Riskin jest pewien, że Apophis uderzy w Ziemię. To tylko kwestia czasu. Riskin jest biologiem ewolucyjnym i rozchwytywanym autorem, jeżeli chodzi o losy Ziemi i naszej cywilizacji. Globalne pytanie brzmi, dokąd pójdziemy po dniu X? Czy Ziemia naprawdę pogrąży się w chaosie i zmieni się dramatycznie po ostatecznym uderzeniu Apophisa? Wiemy o tej trzystusiedemdziesięciometrowej asteroidzie od dwa tysiące czwartego roku. Apophis został pierwotnie sklasyfikowany jako poważne zagrożenie, ponieważ wcześniejsze obliczenia wskazywały na niewielkie, ale realne prawdopodobieństwo kolizji w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Ostrzeżenie to wywołało niepokój na całym świecie i doprowadziło do intensywnych badań naukowych. Naukowcy skrupulatnie badali każdą dostępną informację na temat asteroidy. To jednak trudne przedsięwzięcie. Chociaż asteroida jest wystarczająco duża, aby zadać nam duży cios, w skali kosmicznej nie jest niczym więcej niż maleńką drobiną pyłu, którą musimy jakoś zeskanować i obserwować. Asteroidy same w sobie nie emitują światła, a jedynie odbijają światło słoneczne lub pochodzące z planet i księżyców, gdy przelatują pod pewnymi kątami względem tych źródeł światła. Po pierwszym ostrzeżeniu, że Apophis może uderzyć w nas już w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, NASA wydała zgodę. Korekta orbity wykazała, że i tym razem możemy uciec. Apophis nadchodzi ponownie w dwa tysiące trzydziestym szóstym. Ta asteroida wydaje się mieć na celowniku Ziemię. W dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku Apophis przeleci tak blisko nas, że przejdzie pod naszymi satelitami. Naukowcy potwierdzili, że tym razem Apophis minie Ziemię bez uderzania w nią, ale jest jeszcze za wcześnie na ulgę. Pozostaje jedna niewiadoma. Podczas zbliżania ziemska grawitacja może wpłynąć na orbitę asteroidy w sposób, który sprawi, że przyszłe zbliżenia, zwłaszcza w dwa tysiące trzydziestym szóstym, będą nieprzewidywalne. Gdyby Apophis zmienił swoją orbitę, mielibyśmy niecałe siedem lat na przygotowanie się na uderzenie. Dan Riskin jest uznanym naukowcem zajmującym się ewolucją i ostrzega, że te niepewności należy traktować poważnie. Asteroidy i komety uderzały w Ziemię wielokrotnie.
Są one częścią normalnego kosmicznego życia naszej planety. Ziemia przetrwa, ale nasze społeczeństwo jest zagrożone. Od dłuższego czasu intensywnie badamy asteroidy, ale czy kiedykolwiek będziemy naprawdę przygotowani? Po początkowym gwałtownym uderzeniu i niesamowitych zniszczeniach Apophis może również spowodować drastyczne globalne zmiany klimatyczne w dłuższej perspektywie. W rzeczywistości nie możemy pozwolić, by zaszło to tak daleko. Jeżeli Apophis znajdzie się na kursie kolizyjnym, musimy działać, zanim asteroida uderzy. Musielibyśmy spróbować zepchnąć asteroidę z jej orbity, aby przeleciała obok. Jednak nadal nie jest jasne, czy to się uda. Dan Riskin opracował scenariusz, który pokazuje, że uderzenie w nasz dzisiejszy świat byłoby śmiertelne dla całego globu. Konsekwencje pogrążyłyby Ziemię w nowej erze chaosu i zmian. Co mówi najnowsze badanie NASA? NASA przygotowuje się, a najlepsi naukowcy na świecie badają tę ważną asteroidę. Najnowsze badanie NASA dotyczące obrony przed asteroidami ocenia potencjalne zagrożenia ze strony obiektów bliskich Ziemi oraz analizuje symulacje i hipotetyczne scenariusze. Wyniki pokazują pilność i wyzwania związane z obroną planetarną. Badanie to jest pierwszą odpowiedzią na rosnące obawy dotyczące asteroidy Apophis, ale musimy pójść dalej. Lindley Johnson, dyrektor Biura Ochrony Planetarnej NASA, podkreślił, że potrzebujemy jak najwięcej informacji na temat rozmiaru i orbity asteroid, aby uniknąć praktycznych problemów spowodowanych niepewnością. Badania i ćwiczenia wyraźnie pokazały, że nadal istnieją znaczne luki w międzynarodowej gotowości na takie potencjalne katastrofy. W ramach szeroko zakrojonych ćwiczeń hipotetycznych NASA przeprowadziła symulację asteroidy, która początkowo pozostała niewykryta ze względu na swoją orbitę wokół Słońca i znajduje się na kursie kolizyjnym z Ziemią. Ta fikcyjna asteroida była wystarczająco duża, aby spowodować znaczne szkody regionalne w przypadku zderzenia. Symulacje wykazały luki w globalnej społeczności. Narody, które obecnie są ze sobą w sporze i dyskusji lub nawet w stanie wojny, musiałyby współpracować z resztą świata i wrogimi obozami w tej jednej kwestii. Nie wiemy jeszcze, w jaki sposób obrona powinna być praktycznie finansowana. Tutaj również społeczność międzynarodowa musi trzymać się razem, ponieważ być może będziemy musieli wysłać kilka sond, aby wypchnąć Apophisa z jego śmiercionośnej orbity. Jeżeli wszystkie próby poszłyby źle, nadal musielibyśmy mieć wystarczające zasoby, aby przygotować planetę i ludzi na konsekwencje. Wyniki ćwiczenia NASA były alarmujące. Ćwiczenie pokazało, że ludzkość nie jest obecnie w stanie zapobiec takiej katastrofie. Pomimo hipotetycznego czasu ostrzeżenia wynoszącego czternaście lat, musimy zacząć działać, jeżeli chcemy uratować nasz świat. Pewne jest to, że Apophis nie będzie jedyną asteroidą, która nam zagrozi. Będą też inne. W najgorszym przypadku jeden z tych kawałków może pojawić się bez większego ostrzeżenia, a wtedy uderzenie będzie nieuniknione.
Jak dokładnie wygląda Apophis? To przerażające, że istnieje bryła, która ma trzysta siedemdziesiąt metrów, która w ciągu najbliższych stu lat kilkakrotnie przekroczy orbitę Ziemi. Jednak przez większość czasu tak naprawdę nie widzimy Apophisa. Nasze nowoczesne teleskopy mogą wykrywać asteroidy przy użyciu najlepszych technologii. Nie mamy jednak wyraźnego obrazu asteroidy. Oficjalnie znana jako dziewięć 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 cztery dwa Apophis, asteroida ta wciąż pozostaje wielką tajemnicą. Jak podkreślił Lindley Johnson, potrzebujemy więcej informacji. NASA jest już w drodze. Sonda Osiris jest obecnie w drodze do Apophis i za kilka miesięcy przywiezie nam cenne próbki z powierzchni asteroidy z powrotem na Ziemię. Jeżeli chcemy skutecznie zepchnąć Apophis z orbity kolizyjnej, musimy dowiedzieć się więcej o dokładnym składzie, gęstości i masie asteroidy. Apophis prawdopodobnie pochodzi z pasa asteroid między Marsem a Jowiszem. Ten zbiornik miliardów skał, którego początki sięgają początków Układu Słonecznego, może w każdej chwili wystrzelić asteroidy w naszym kierunku. Naukowcy odkryli, że w ciągu kilku dekad Jowisz może zająć pozycję w Układzie Słonecznym, która grawitacyjnie wpłynie na pas asteroid w taki sposób, że dziesiątki asteroid mogą nagle polecieć w kierunku Słońca. Prognozy te po raz kolejny imponująco pokazują, jak pilnie musimy się przygotować. Apophis porusza się obecnie po eliptycznej orbicie wokół Słońca, która regularnie zbliża go do Ziemi. Najbardziej krytyczne zbliżenie będzie miało miejsce trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. W czasie tego zbliżenia asteroida przejdzie około trzydziestu jeden tysięcy kilometrów nad powierzchnią Ziemi, około jednej dziesiątej odległości do Księżyca. W czasie zbliżenia Apophis może przelecieć przez specjalną konstelację grawitacji Ziemi. Jeżeli Apophis trafi w tę dziurkę od klucza, prawdopodobieństwo zderzenia w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Apophis nadchodzi. Co może się stać? Uderzenie Apophis może mieć katastrofalne skutki w zależności od miejsca uderzenia na lądzie, w wodzie, w gęsto lub słabo zaludnionym obszarze. Poniżej szczegółowo przyjrzymy się możliwym scenariuszom uderzenia Apophis i ich skutkom dla Ziemi. Jeżeli Apophis uderzyłby w ocean, co jest prawdopodobne ze względu na dużą powierzchnię wody na Ziemi, natychmiastowy wpływ byłby ogromny. Takie uderzenie spowodowałoby odparowanie ogromnej ilości wody i wywołałoby potężne tsunami. Fala tsunami mogłaby osiągnąć wysokość kilkuset metrów i zalać obszary przybrzeżne w promieniu kilku tysięcy kilometrów.
Zagrożone byłyby miasta i wsie położone wzdłuż linii brzegowych, a infrastruktura zostałaby poważnie uszkodzona. Wyobraźmy sobie, ile zakładów przemysłowych, portów, lotnisk, drogich willi i ośrodków wypoczynkowych położonych bezpośrednio na wybrzeżu zostałoby zniszczonych za jednym zamachem. Uderzenie wyrzuciłoby również duże ilości pary wodnej i innych cząstek do atmosfery, powodując, że Ziemia doświadczyłaby okresów ciemności i gwałtownych zmian klimatycznych. Parowanie wody i uwalnianie aerozoli mogłoby ochłodzić globalny klimat, podobnie jak wulkaniczna zima. Musielibyśmy spodziewać się nieurodzaju przez lata, a globalne dostawy żywności byłyby zagrożone. Potrzebujemy zatem nie tylko sond kosmicznych, ale także alternatywnych koncepcji dla rolnictwa, które mogą nadal funkcjonować niezależnie od warunków zewnętrznych w sytuacji awaryjnej. Uderzenie w ląd spowodowałoby potężną eksplozję, porównywalną z detonacją kilku bomb jądrowych. Uwolniona energia pozostawiałaby gigantyczny krater o szerokości kilku kilometrów. Fala ciśnienia i ciepło uderzenia zniszczyłyby wszystko w promieniu wielu kilometrów – ludzi, zwierzęta, lasy i budynki. Na słabo zaludnionym obszarze, takim jak pustynia lub Arktyka, bezpośrednie straty ludzkie byłyby niewielkie, ale konsekwencje środowiskowe mogłyby mieć znaczący wpływ globalny. Nasza planeta jest wrażliwym ekosystemem. Skutki prawdopodobnie na zawsze zmieniłyby kierunek globu i nasz klimat. Uderzenie w gęsto zaludniony obszar byłoby najbardziej niszczycielskim scenariuszem. W metropoliach takich jak Nowy Jork, Tokio czy Bombaj uderzenie pochłonęłoby miliony istnień ludzkich i zniszczyłoby całe miasta. Infrastruktura uległaby całkowitemu załamaniu, w tym sieci energetyczne, wodociągowe i komunikacyjne. Straty ekonomiczne byłyby niezmierzone, a ocaleni stanęliby w obliczu kryzysu humanitarnego. Długoterminowe konsekwencje takiego uderzenia również byłyby katastrofalne. Ocalali musieliby radzić sobie ze skutkami pożarów, toksycznymi gazami i możliwą ekspozycją na promieniowanie. Uwolnienie zanieczyszczeń do atmosfery mogłoby wpłynąć na jakość powietrza na całym świecie i spowodować problemy zdrowotne na całym świecie. Uderzenie u wschodniego wybrzeża U S A było krótko przewidywane na rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Oznaczałoby to, że miasta takie jak Los Angeles, Seattle i San Francisco zostałyby zniszczone przez gigantyczne tsunami. Uderzenie mogłoby również wywołać reakcję łańcuchową w tak wrażliwym miejscu i spowodować na przykład pęknięcie uskoku San Andreas w Kalifornii. Gdyby asteroida uderzyła w Europę, mogłoby to doprowadzić do wybuchu wulkanów we Włoszech. Skuteczny system wczesnego ostrzegania umożliwia nam podjęcie działań w odpowiednim czasie, aby zminimalizować skutki uderzenia. Jednak ewakuacja milionów lub miliardów ludzi z zagrożonych obszarów i budowa infrastruktury ochronnej będą nadal wymagały wielu przygotowań, co pokazała nam NASA w swoim najnowszym badaniu. Subskrybuj kanał już teraz i bądź częścią każdego nowego filmu.